Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami niezwykle serdecznie. To kolejny epizod Kopawryj on Tour. To epizod niezwykle kontrowersyjny, ponieważ dzisiaj dojdzie do wielu transferów, no, zaskakujących, tak delikatnie mówiąc. Słuchajcie, ale coś w tej drużynie przestało działać, coś mnie nie było słychać, były jakieś zakłócenia na linii i my mamy proste zadanie: naprawić te zakłócenia. Zatem zapraszam was niezwykle serdecznie teraz do zostawienia tutaj kciuków w górę. Z nami oczywiście przyszły Ballon d'Or winner, czyli Estevao. Estevao akurat tutaj do Arsenalu kupować nie będziemy, niech on sobie spokojnie gra tam, gdzie jest, czyli w londyńskiej Chelsea. My natomiast, po tej ostatniej informacji, jak wygląda drużyna roku, jesteśmy niezwykle zainteresowani i zaintrygowani kandydaturą Williama Saliby, wielkiego powrotu, naprawienia kolejnego błędu. Bo takim błędem niewątpliwie była sprzedaż tego zawodnika. Tym bardziej, że aktualne negocjacje w sprawie transferu Alessandro Bastoniego, no, zakończyły się fiaskiem, a ja po zerknięciu zerknąłem tylko na listę życzeń i na Williama Salibę spostrzegłem jedną rzecz. William Saliba, drodzy Państwo, ma kończący się kontrakt z Realem Madryt i zakontraktowanie go aktualnie jest możliwe za mniej niż 100 milionów euro. Ale żeby tego dokonać, trzeba kogoś sprzedać. Natomiast wobec całych tych perturbacji napastniczych postanowiłem skorzystać z tego, co ostatnio się nam udało zebrać. Mianowicie fenomenalna forma Briana Brobbeya, zarówno w europejskich pucharach, jak i po prostu ogranie w Premier League, jest czymś, co powoduje, że zaczynam brać pod uwagę niezwykle kandydaturę właśnie tegoż Niderlandczyka jako opcję zmiennika. Interesujący wydaje się być też Artem Dowbyk, rosły Ukrainiec, który wie, co to znaczy gra na najwyższym poziomie, przez to, że bardzo dużo już czasu spędził w Romie. Oczywiście opcją jest także Franjo Iwanowicz, ten zawodnik jednak dopiero co opuścił Porto za... Porto czy Benfica? Jezus Maria, i teraz... Nie no, Porto wydaje mi się, Boże, Porto, najprawdopodobniej Porto, na 99 Porto i dołączył do Olympiku Marsylia. Zatem pomiędzy tą dwójką, Dowbyk i Brian Brobbey, wydaje mi się, że Brobbey wydaje się być naprawdę sensowną opcją, też ze względu na to doświadczenie i na wiek. Jeszcze nie jest aż tak wiekowy, jakby się można było wydawać. Zatem, drodzy Państwo, Gyökeres i Piero Hincapié nieco zdziwieni, że zostali wystawieni na listę transferową, ale ja nie miałem zamiaru czekać specjalnie długo. Ja od razu chciałem zacząć działać. Zatem zobaczmy, czy teraz, jeżeli chodzi o te propozycje transferowe, czy tutaj się pojawiły jakieś ciekawe oferty. Na obecną chwilę brak. Z PSG się nam nie udało porozumieć w sprawie transferu nikogo innego jak właśnie Wiktora Gyökeresa. Przejdźmy do dnia meczowego i zobaczmy, czy wyleczył już swoją kontuzję do tego stopnia Valverde, że może zagrać w tym meczu. No nie, nic takiego się nie wydarzyło, zatem uzupełnijmy szybko ławkę rezerwowych i teraz ruszmy na starcie z Newcastle United, tym razem na St. James Park. Ostatnie to widowisko mojego autorstwa, zakończone spektakularnym 0-0 po tym, gdy Arsenal nie oddał ani jednego strzału.
Niecelnego. Tylko po prostu ani jednego strzału w tym meczu nie było. Tym razem jednak, kiedy to nie ja sterowałem tą drużyną, jak sami widzicie, wygrywamy. Francuska ofensywa Arsenalu działa zdecydowanie tak. Mentalny następca tej schedy po Thierrym Henry, czyli Nassim Novo z nowym numerem 14 z kolejnym golem, a także Manu Kone, zmieniając Nico Paza, zapisał się na liście strzelców, co więcej, to on w 75 minucie zdobył tego gola zwycięskiego. Trzymamy teraz bardzo mocno kciuki za Ipswich Town, żeby Chelsea gdzieś tam trochę pokrzyżowało plany, a my otrzymaliśmy Manchester City z ofertą za Piero Hincapié. Słuchajcie, dla mnie to jest jedna oczywista oczywistość, czyli to, że my nie sprzedamy tego zawodnika za mniej niż maksymalną kwotę, zwłaszcza do Manchesteru City, do naszego ligowego rywala. Po prostu sprzedaż tego piłkarza byłaby dla nas nieporozumieniem. Tym razem, o matko boska, ale tu się... Kogo wy mi proponujecie? Jezus Maria, Tottenham tam zebrał kompletnie jakieś datki od kibiców, żeby tylko móc sfinalizować ten transfer. No nie, no umówmy się, umówmy się. Są pewne granice i wy te granice chcecie teraz przekroczyć, proponując nam za tego zawodnika tak niską, niską kwotę. Idziemy dalej, drodzy państwo. A gdzie jakaś Barcelona? Może jakaś Barcelona, może jakiś Real Madryt się zgłosi po tego zawodnika, nie wiem. Wiem, że w tym momencie przechodzimy do starcia ze Sportingiem Lizbona. Zobaczę, czy tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o oferty, Piero Hincapié. Otrzymaliśmy ofertę od Paris Saint-Germain i to już jest oferta, która jest dla nas ciekawsza, ale ja wciąż nie chcę go sprzedawać za mniej niż te 170-177 milionów. Teraz ustalmy sobie skład na to starcie ze Sportingiem. Drodzy Państwo, w sumie skład, prawdę mówiąc, jest już ustalony, chyba że Federico Valverde może już wrócić. Federico Valverde może już wrócić, więc uwaga, Federico Valverde zalicza wielki powrót do wyjściowej jedenastki, zmieniając Declana Rice'a i teraz na Estadio Jose Alvalade ogrywamy Sporting 2-1. Nie zgadniecie kto, Nassim Novo. Wiktor Gyökeres spędził na boisku całe 45 minut i no nic nie zrobił. Na całe szczęście zrobił swoje Nassim Novo, nasz fenomenalny francuski zawodnik, za którego to zapłacenie tak rekordowej kwoty okazało się być jednak w dłuższej perspektywie po prostu strzałem w dziesiątkę. Eder Militao, 30-latek, rozwinął się na 90 punktów overalla, bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że już niedługo uda się nam znaleźć mu nowego kompana w defensywie po tym, gdy Piero Hincapié, no nie dogadaliśmy się, on był niezadowolony ze swoich występów, my też byliśmy niezadowoleni z jego prezencji, więc na obecną chwilę myślę, że to, co się wydarzy w najbliższym czasie, jest najbardziej zdrowe dla obu stron. Zatem teraz przejdziemy sobie jeszcze do powiadomień i mamy tutaj informację zaczynając od Piero Hincapié. Lepiej ci będzie gdzie indziej.
Poszło zgodnie z planem. Udowodnij, że muszę na ciebie stawiać. No i Madueke. No Madueke fajna opcja, ale wydaje mi się, że Madueke za moment będzie chciał już raczej też odejść, żeby być gdzieś tam postacią pierwszoplanową. Dobrze. Słuchajcie, Brian Brobbey dogadany na 36. To jest bardzo dobra oferta za Briana Brobbeya, więc spróbujmy teraz zaproponować mu jakieś sensowne warunki finansowe, jeżeli chodzi o kontrakt sam w sobie. Otrzymane oferty. Otrzymaliśmy także ofertę od Brightonu. Brighton też tam próbuje coś z jakichś zaskórniaków wyłapać jakąkolwiek kwotę, która byłaby w stanie sprostać naszym wygórowanym wymaganiom. Odrzucamy ofertę za Christiana Mosquerę, jest ona trochę niedorzeczna. I czekamy dalej na rozwój sytuacji. Jeżeli chodzi o biuro, cały czas mamy takie, a nie inne zasoby finansowe i czekamy, co się dalej wydarzy, jeżeli chodzi o sprzedaże. Tym bardziej, że za moment, ulala, za moment to my tutaj gramy mecz, absolutne widowisko na szczycie. Słuchajcie, najważniejszy mecz. Idealnie, że teraz, kiedy jeszcze się nam nie udało zrealizować tych transferów, prawda, się teraz to wydarzy. Zobaczmy, jakie tutaj jeszcze mamy propozycje, jakie jeszcze mamy oferty, chyba że na razie nic się tutaj nie wydarzyło. Brian Brobbey, może została już z tobą uzgodniona ta oferta? Nie, nie została uzgodniona. Cały czas także trwają negocjacje z Tottenhamem i Brightonem, jeżeli chodzi o transfer Wiktora Gyokeresza, tak samo jak transfer Piero Hincapié z Paris Saint-Germain. Czekamy, czekamy, trzymamy mocno kciuki ściśnięte. Natomiast jeżeli chodzi o Williama Salibę, ten zawodnik cały czas ma nieprzedłużoną umowę z Realem Madryt, to jest dla nas no jedynym problemem jest jego tygodniówka, aczkolwiek po tym, kiedy my już wygraliśmy tę Ligę Mistrzów, kiedy zawodnicy tacy jak chociażby Bukayo Saka czy inni zaczęli tutaj żądać naprawdę wysokich podwyżek, no to ta tygodniówka też przestała być już aż takim problemem. Nassim Novo, Bukayo Saka, Nico Paz, Martin Odegaard. Martin Odegaard, którego wartość zaczyna spadać, to jest też ciekawe. Victor Gyökeres, zawodnik, z którym nam nie było po drodze od dłuższego czasu i wy też byliście raczej zgodni w tej no dosyć kontrowersyjnej opinii finalnie, żeby go sprzedać w pierwszej kolejności, w pierwszej możliwej. Ethan Nwaneri, Noni Madueke, Kerem Aktürkoğlu, jest tutaj Marc Guehi i Marc Guehi rozwinął się bardzo ładnie, wow. Mohamed Amoura, jest Amund Boe, Joe Bellingham wypożyczony, Dawid Raya rozwinięty na 90 punktów overalla, Leonardo Hauser, czekamy na jakiś progres także z jego strony, jeżeli chodzi o grę w tym Levante. No słuchajcie, no wobec tego nie ma co, trzeba przeanalizować drużynę przeciwną. Garnacho, Delap, Estevao, Caicedo, Enzo, Hato, Essugo, Badiashile, Sar, Laimer i Jorgensen. Prawdę mówiąc, nie chce mi się kompletnie wierzyć, że ten skład wygląda tak, jak wyglądać teraz by miał, bo już ostatnim razem ta Chelsea miała ten skład przygotowany tak dosyć dyskusyjnie, bym powiedział, jeżeli chodzi o ten cały raport przedmeczowy, a potem jak to wszystko wyglądało, to była zupełnie inna para kaloszy. Jeremy Frimpong, bardzo szczęśliwy. Marc Guehi na razie cały czas szczęśliwy, no i Nassim Novo, on też bardzo szczęśliwy. Zatem kończymy konferencję prasową, tutaj nasze formalności odbębnione.
I przechodzimy do tego starcia, drodzy Państwo, na Emirates. Podejmujemy Chelsea. Jeżeli chodzi o nasz skład i o naszą formę, myślę, że Viktor Gyökeres będący na wylocie, nie wiem, może on jeszcze w taki sposób chciałby coś udowodnić sobie, wszystkim innym zawodnikom. Sam do końca tego nie wiem. W miejsce Nico Paza zastanawiam się, czy na przykład za Paza tutaj nie dać, nie no, Amory nie, ale Barcola, Bradley Barcola na tejże pozycji. Bradley Barcola na tejże pozycji może miałby trochę sensu. Wtedy moglibyśmy tutaj zagrać od pierwszej... Dobra, nie ma co. Nie kombinujmy, nie wymyślajmy koła od nowa. Zostawmy to tak, jak jest. Piero Hincapie. Może ty jednak, chłopie, zostaniesz. Może ty jednak będziesz miał tutaj jakiś wielki redemption arc, jeżeli chodzi o całą twoją osobę. Kto wie, może tak będzie. A jest też równie prawdopodobne, że tak nie będzie. W każdym razie, drodzy widzowie, rozpoczynamy to spotkanie. Jeżeli chodzi o skład Chelsea, Jorgensen, Laimer, Vušković, Inacio, Tosin, Hato, Enzo, Andrzej Santos, Durdow, Delap i Garnacho. Zatem, tak jak mówiłem, nie ma to nic wspólnego z tym, co tam było pokazywane w tym całym raporcie przedmeczowym. No jedyna wspólna rzecz, no to jest faktycznie to, że brakuje w wyjściowym składzie Enzo Fernandesa, Cola Palmera. Tymczasem teraz Federico Valverde do Martina Odegaarda. Zagrana ta piłka! Ło, jak ona tam przeszła przez ten blok defensywny, minęła się z Gonzalo Inacio i niestety futbolówka nie znalazła ostatecznie drogi pod nogi Bukayo Saki. Słuchajcie, to był dla nas arcyważny mecz, ten ostatni, kiedy to graliśmy z Chelsea, więc teraz też nie możemy tutaj pokpić tej sprawy. O Jezus Maria, no to teraz trochę pokpiliśmy tę sprawę. Garnacho! I Piero Hincapie, bardzo dobrze. O Jezus Maria, teraz fatalnie. Piero Hincapie znowu, dobra, Hincapie gra szefa. Hincapie, jakbyś ty jednak zdecydował się, że zmieniasz zdanie i jednak będziesz chciał z nami przeprowadzić rozmowy kontraktowe, to może my się jednak polubimy jeszcze, co? Barcola. Szybka wymiana piłek. Nico Paz. Bukayo Saka. Bukayo Saka zbiega do narożnika, tutaj jest obok niego Jorrel Hato, ale Saka znajduje tutaj Martina Odegaarda. Odegaard nabity Tosin Adarabioyo. Jest rzut rożny. Dobra, weźmiemy sobie drugiego obrońcę, a raczej drugiego zawodnika. I Nico Paz. Odegaard do Jezus Maria, myślałem, że tam Nassim Nowo jakoś tę piłkę zgarnie, tak się niestety nie stało. Garnacho. Nassim? Nassim wygrał ten pojedynek główkowy, tak jest. Nassim, próbuj. Próbuj szczęścia, chłopie! Łapie Filip Jorgensen tę piłkę, niestety. Laimer. Enzo Fernandez. Zagranie do Andreja Santosa. Bukayo Saka. I Liam Delap. I znowu Alejandro Garnacho. I jest tam gdzieś Andrzej Santos.
Enzo Fernandez, 30 minuta. No podstawowa różnica, jeżeli chodzi o to spotkanie, a ostatni mecz z Newcastle United jest taki, że no to może zaskoczyć kogoś, ale oddaliśmy strzał. Nassim Nową. Nassim Nową świetnie znalazł Nico Paza, tylko dlaczego tak mocno? Ja, szkoda. Dobrze to wyglądało, to się bardzo dobrze zapowiadał ten atak, szkoda, że tak mocno tę piłkę faktycznie do niego podał. Świetnie to antycypował teraz Odegaard i... No to piękny zwód zrobiłem na własnej połowie, tracąc tę piłkę za darmo, oddając ją Durdowowi. Kimże jest ten gość, nawet nie wiem. Andrzej Santos, Durdow. I jeszcze Enzo Fernandez, Santos, Enzo Fernandez. Zagranie piłki do Durdowa na dobieg ten z numerem 11. Garcia wygrywa ostatecznie tamten pojedynek, chociaż Chelsea wywalczyła rzut rożny. Vusković i Odegaard. Odegaard, czemuś ty tego nie... No i wspomniany zawodnik, którego do końca nie znam tożsamości, czyli Bruno Durdow niestety, i to jest w ogóle chyba jakiś świeży nabytek Chelsea, skoro to jest jego dopiero piąty występ, i strzela bramkę. Świetnie, że się przełamał, czy zdobył swojego debiutanckiego gola, czy nie wiem którego już tam, ale jednego z pierwszych akurat przeciwko nam. Fatalnie, że ta piłka nie została koniec końców wybita. Teraz może jeszcze nam da sędzia poprowadzić ten atak. Teraz jest odpowiedź Barcola. Barcola Fuskowicz. Dobra, słuchajcie, próbujemy dośrodkować. Mamy kim tam grać głową, więc spróbujemy dośrodkować na którąś z tych wysokich głów. Wybita ta piłka i koniec pierwszej połowy. No, prawdę wiecie co, ja chyba powinienem odstawić na chwilę na bok tę grę. Dobra, plusy wprowadzone, zmiany personalne także, więc wobec tego na obecną chwilę nie zostaje nam nic innego jak z udziałem Kerema Aktürkoğlu czy Warrena Zaire Emery'ego mieć nadzieję na chociaż odrobinę lepsze drugie 45 minut. Drodzy widzowie, czy Kerem Aktürkoğlu będzie znowu naszym bohaterem, czy też w bezpośrednim pojedynku z Chelsea, tak jak wcześniej udało się nam triumfować, tak teraz w tym bezpośrednim pojedynku to Chelsea będzie górą, a co za tym idzie, to Chelsea obejmie fotel lidera Premier League. Na obecną chwilę 1-0 dla niebieskiej ekipy z Londynu, tymczasem Kerem Aktürkoğlu, bardzo ładny przechwyt na Simnową, jest Bukayo Saka, Bukayo Saka, Vusković, Jezus Maria, ilu ich w ogóle jest w tej obronie? Momentalnie się zrobiło ich tutaj takie zbiegowisko, że nie miałem kompletnie gdzie wetknąć jednej nogi. A co dopiero oddać komfortowo strzał. Konrad Laimer. To jest ciekawa kandydatura, tym bardziej w tak późnym etapie i okresie jego kariery, że on teraz wylądował w Chelsea.
Enzo. Bardzo długo tę piłkę tutaj przez środek wypuszczają, wymieniają. Federico Valverde. I znowu niecelnie, znowu niecelnie, znowu ta futbolówka gdzieś tam się odbiła. Okej, dobra, teraz Barcola. Przez środek. Federico Valverde. Frimpong. Na środek. Można było z pierwszej to zagrać, tak się niestety nie stało. Andrzej Santos. Dobrze, Eder Militao, bardzo ładny przechwyt. I jeszcze raz. Federico Valverde. Nassimnowo. No czemu tak mocno? Jasna dupa. Nacisnąłem po prostu trójkąt. Delikatnie. Sami widzieliście pasek siły. A ten postanowił piłkę dać, nie mam pojęcia gdzie, w jaką stronę. I znowu tak, kurwa, co jest z tym trójkątem? Co jest grane? W sensie była aktualizacja dopiero co, ale to żebyście tak pozmieniali jakieś aspekty gameplayowe, to chyba nie. No chyba, że tak. No ale tak zmienić moc i siłę tego podania z trójkątem, że każde wygląda, jakby się grało je manualnie z R1, to nie do końca jest... 2-0 Liam Delap. I to w 77 minucie, więc nie tak, żebyśmy czasem mieli jeszcze możliwość tam jakkolwiek zadziałać. No znowu, precyzja tego trójkąta jest w ogóle zerowa, znikoma. Garnacho. Tosin Adarabioyo. Vusković. Durdow. I Enzo do Andreja Santo. O Jezu, a ci teraz będą grać na czas, tak? Powiem wam szczerze, że ustawienie rozgrywek na wersję realistyczną to jedna... No aha, dobra, przepraszam, zapomniałem, że ja znowu użyłem trójkąta. Trójkąt jest zbanowany, muszę go sobie wyrwać z pada, bo dopóki te podania wyglądają tak, jak wyglądają, no a wyglądają nie najlepiej, to jest to niestety równoznaczne ze stratą piłki. O, już chciałem podać z trójkątem na Simnową. I co ja mu teraz? Dobra, spróbuję podać X-em. Kto był na spalonym? Barcola był na spalonym? A nie, skończył się mecz. No. Więc tak. Niestety, drodzy państwo, ale sytuacja jest nie najciekawsza, tak jak mówiłem. Ale może to jest faktycznie moment jakiegoś większego, szerszego kryzysu. Może po prostu aktualnie Arsenal ma jakiś pewien kryzys, tak zarówno osobowy, zarówno personalny. Brian Brobbey teraz w tym momencie zaakceptował ofertę kontraktu. Doszło teraz do pewnego rodzaju zmian. Nie trać koncentracji, Warren Zaire Emery, proszę. Brian Brobbey, słuchajcie, potwierdźmy sobie wobec tego tenże transfer. Może to już będzie jakiś taki mocny punkt zaczepienia, taki fajny punkt zaczepienia także dla naszych zawodników, by w ten sposób jakoś ich zmotywować do jeszcze lepszej gry. Zatem Brian Brobbey, witamy Cię niezwykle serdecznie w drużynie. Czteroletni kontrakt, dosyć długi, podpisany z tym piłkarzem, ale jego rola, no i co? Aha, że 30 milionów można było jeszcze lepszą ofertę. No to ciekawa opinia. Trwają negocjacje w sprawie transferu Piero Hincapié i Wiktora Jokeresza. Ta dwójka na wylocie, tak jak mówiłem. Czy się uda koniec końców dokonać tego transferu jeszcze przed starciem z Feyenoordem Rotterdam? Chyba tak, ponieważ PSG zdecyduje się zapłacić nam 200 milionów euro niemal za Piero Hincapié. Jeżeli ten transfer dojdzie do skutku, my wówczas w trybie natychmiastowym skierujemy się w stronę Williama Saliby, by wrócił do nas syn marnotrawny wykupiony niegdyś z Saint-Étienne za 30 milionów euro bodajże przez Arsenal w 2019 roku, tam później kilka wypożyczeń w jego wypadku było, ale finalnie napisał przepiękną historię w barwach kanonierów. Dlaczego ktoś tutaj go sprzedał, do końca tego nie wiem. Wiem, że wygrywamy z Feyenoordem Rotterdam na całe szczęście. Arsenal ogrywa ekipę z Niderlandów, bramki zdobywał Nico Paz i Garcia, a my teraz możemy udać się, mam nadzieję, na pomyślne negocjacje transferowe. Czy tak faktycznie będzie? Czy to się wydarzy teraz, czy też nie? Przechodzimy sobie do zakładki transferów. Tak, słuchajcie, Piero Hincapié został sprzedany. Dlaczego w taki sposób? Dlaczego bez jakichś większych tam fajerwerków? Nie wiem do końca, ale wiem, że mamy jeszcze ofertę... O, Real Madryt. To jest dokładnie taka oferta, na jaką czekaliśmy i do Realu Madryt my go z największą przyjemnością sprzedamy, do Realu Madryt. Na pewno z większą przyjemnością niż do Brightonu czy do Tottenhamu. To z całą pewnością. Ale jak przesymuluję ten jeden dzień, pokaże się nam to odejście tego Piero Hincapié, czy nie pokaże? Chyba nie pokaże. Po prostu Piero Hincapié odszedł i na tym musimy poprzestać. Ale to jest tylko pozorne poprzestanie, ponieważ przeglądając teraz zakładkę biura, sami widzicie, jak wysoko już wskoczył nasz budżet. Możemy przejść sobie do zakładki transferów, możemy sobie przejść do zakładki listy życzeń i teraz do Williama Saliby i do zakontraktowania, do powrotu tego francuskiego defensora zaproponujmy kwotę za transfer, która będzie wynosić 75 milionów euro. Jeżeli tam widzieliśmy, że 78 to jest najmniej, ile możemy zaproponować za niego, to Xabi Alonso się zgodził na 75? Okej, wobec tego nie pozostaje nam nic innego, jak ruszyć na negocjacje bezpośrednio z Williamem Salibą, który to decyduje się podpisać czteroletni kontrakt i możemy zaproponować mu klauzulę odstępnego, która to będzie wynosić... No nie, no taka klauzula to jest niepotrzebna nam taka klauzula. No, w sensie jest zbyt realna do sprostania, tak bym powiedział, jeżeli chodzi o tego zawodnika, więc ja wobec tego nie chcę klauzuli odstępnego. Myślałem, że możemy tutaj sobie zrobić też jakąś taką zaporową, ale żeby też mimo wszystko była. Ale nie. Jakie ja mam teraz ci wynagrodzenie zaproponować? To jest bardzo dobre pytanie. Wiecie, no zrobimy po prostu raz, dwa, trzy i zaproponujemy takie. Co on powie na to? A William Saliba powiedział, że to jest rozsądna oferta i słuchajcie, innymi słowy, Witamy Williama Salibę, no wrócił. Wrócił i zaraz będzie do tego stopnia miły Rico Lewis, że odstąpi oczywiście też numer Williamowi Salibie na ten, z którym właśnie ten zawodnik nominalnie grał w Arsenalu. Czy to jest transfer kontrowersyjny? No nie wydaje mi się. Po prostu głupotą była sprzedaż go w pierwszej kolejności. Nie moją głupotą, cały czas będę to mówił, będę to powtarzał, ale faktycznie Piero Hincapie sprzedany za 200 milionów i słuchajcie, za ułamek tej kwoty sprowadzony w jego miejsce William Saliba, no myślę, że jednak zrobiliśmy tutaj dobry deal, nawet patrząc tak stricte z perspektywy samych finansów. Tam 200 milionów wydane, tutaj 75 i najlepsza możliwa oferta to było 73. No ja jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony wobec tego. Udało się nam zrobić super robotę pod kątem transferowym. Więc teraz przechodząc sobie do zakładki właśnie transferów, dajmy sobie tutaj najwyższe overale. I gdzie jest nasz, no stary, nowy zawodnik? Dajmy sobie tutaj dwójeczkę jemu, natomiast Rico Lewis może odzyskać, a raczej odzyskać. Rico Lewis po prostu przejmie piątkę i myślę, że to nie będzie jakaś dla niego wielka strata, jeżeli ten zawodnik będzie tutaj grał z tą piątką na plecach. Tak mi się wydaje, że piąteczka dla niego będzie tutaj odpowiednia. Brian Brobbey z kolei, ten numer 21, może w sumie tam u niego zostać. Mohamed Amoura, czy ty już zmieniłeś pozycję na środkowego pomocnika ofensywnego? Jeszcze potrzebujesz trochę czasu, żeby faktycznie tę pozycję zmienić. A jak wygląda u ciebie sprawa rozwojowa właśnie Brian Brobbey? To mnie bardzo ciekawi. Brian Brobbey, drodzy państwo, 42 tygodnie potrzebuje, żeby jeszcze się mimo wszystko rozwinąć na 84, czyli no tak jak mówiłem, takiego podręcznikowego po prostu zmiennika. O to nam chodziło, żeby to był taki podręcznikowy zmiennik, który też tutaj do nas przychodzi, absolutnie wiedząc, na co się pisze, tak? Natomiast Saliba będzie miał te 90 punktów overalla za lada moment dosłownie, więc mam nadzieję, że tak, to będzie zawodnik, który teraz przywróci nas na właściwe, zwycięskie tory. Zatem witamy Salibę, Eder Militao, Saliba, Frimpong, tu Garcia, tu wszystko pięknie się zgadza i funkcjonuje tak, jak funkcjonować powinno. Nassim Nowo, Bukayo Saka, jest Bradley Barcola, zawodnik, który no nie wiem, w sumie nie chcę go też tutaj jakoś specjalnie szykanować, ale wydaje mi się, że na obecną chwilę delikatnie nie dojeżdża bezpośrednio rozgrywkowo, aczkolwiek wydaje mi się, że najbardziej prawdopodobne jest tutaj po prostu to, że to ja nie dojeżdżam, jeżeli chodzi o samo sterowanie tym piłkarzem. A słuchajcie, zaczynam się zastanawiać, czy może wobec tego powrotu Kerema Aktürkoğlu nie wypożyczyć Ethana Nwaneriego. Może to jest moment, w którym albo Kerem Aktürkoğlu powinien się udać na wypożyczenie, żeby odzyskać w pełni formę i gdzieś tam stać się postacią pierwszoplanową. Może Fenerbahce by się zgłosiło po Kerema Aktürkoğlu, to pewnie łamiąca serce informacja. Ethan Nwaneri poprosił o transfer. Ethan Nwaneri poprosił o transfer. O no to słuchajcie, się rozwiązało. I oczywiście wtedy, kiedy jest do zgarnięcia jakiś młody, perspektywiczny, fenomenalny wychowanek, to nagle Manchester United się tutaj pojawia. Ni stąd, ni zowąd, wyłania się.
No to to by była mocna rzecz. Ethan Nwaneri. Swoją drogą, no Ethan Nwaneri, w ilu spotkaniach zagrał Ethan Nwaneri? W 11. No myślę, że zgodna raczej liczba, w tych 11 spotkaniach nie zagrał nic. Tymczasem Kerem Aktürkoğlu wracający po połamaniu się w każdy możliwy sposób, jaki tylko da. 8 spotkań, 1 gol, 1 asysta. Nawet Fabio Vieira miał lepszy wkład niż... Dobra, słuchajcie, może jest dwojga złego. Ethanem Nwanerim bardzo mocno tutaj graliśmy w tym minionym sezonie, ale też patrzę teraz, że Noni Madueke w 4 meczach tylko zagrał, a też miał te lepsze liczby, więc może faktycznie w tym szaleństwie jest metoda. Miles Lewis-Skelly rozwinięty na 85. No dobra, słuchajcie, jest ściągnięty William Saliba, zatem nasz francuski Arsenal stał się w tym momencie jeszcze bardziej delikatnie francuski, ale myślę, że patrząc na siłę reprezentacji Francji raczej nie jest to aż tak zła opcja. Dobra, przejdźmy dalej, drodzy Państwo. Za moment mecz z Evertonem. Po tym, gdy przegraliśmy 2-0 z Chelsea i straciliśmy to miejsce, ten fotel lidera, teraz żegnamy Piero Hincapie. Mamy w końcu tę animację żegnającą tegoż piłkarza i możemy otrzymać informację od Ethana Nwaneriego, który to tupnął nóżką, powiedział, że ma zostać sprzedany. I okej, no musimy uszanować to w takim wypadku. No powiem tak, że Juventus tutaj dosyć odważnie poleciał z tą propozycją Manuela Locatelliego, ale słuchajcie, może my zaproponujcie mi innego zawodnika. Macie tam na pewno kogoś ciekawego. O Jezus Maria, co to jest za skład papy i węgla, który ma aktualnie Juventus? Co to jest w ogóle? I wy byliście w finale Ligi Mistrzów. Jak wy zdominowaliście tą Ligę Mistrzów w tym minionym sezonie? Powiedzcie mi. No w jaki sposób? Jak to nie ma w ogóle sensu. To w ogóle nie ma sensu. Że tak zbudowany Juventus zdominował ligę. Usuńmy zawodnika na wymianę i po prostu zaproponujemy wam kontrofertę wynoszącą 65 milionów euro. To jest moja kontroferta za Ethana Nwaneriego dla was. Wy mi teraz proponujecie Federico Gattiego. Słuchajcie, dobra, nie chce mi się z wami teraz rozmawiać, my po prostu zagramy sobie na zwłokę, bo ja nie po to tutaj... Jak się uda nam dogadać tam z tym Manchesterem United, to puścimy go do Manchesteru United. Chociaż tak, oczywiście, jest to rzecz, która spowoduje, że złapie się za głowę nie tylko William Saliba, ale i każdy kibic kanonierów. Natomiast teraz, słuchajcie, jestem bardzo ciekawy. Nowy skład. Mamy nowy skład de facto, trzeba powiedzieć, że powracający William Saliba, powracający po kontuzji Federico Valverde, na ławce rezerwowych obecny Brian Brobbey, jest Kerem Aktürkoğlu, jest Noni Madueke. Jestem bardzo ciekawy, jak ta ekipa poradzi sobie teraz na Emirates Stadium, podejmując drużynę Aha.